Dzień dobry, witam na budowie. Słuchajcie, zakończyliśmy prace murarskie. Już Wam pokazuję, jak to ostatecznie wszystko wygląda, ale jeszcze mały update w sprawie tej kotłowni. Tej ściany między kotłownią a sypialnią. Ostatnio Wam powiedziałem, że się dogadałem, że z architektem postanowiliśmy, że będzie ściana 24. To jest dokładnie ta ściana, już tutaj jest wybudowana, no ale zaraz zrobimy przelot po całości, że będzie grubość 24, jednak robimy 12, bo konsultowałem to i okazuje się, że zdecydowanie lepiej wygłuszymy sobie akustycznie kotłownię, jeżeli zrobimy ściankę z siliki 12, a dodatkowo damy na tą ścianę tam wełnę mineralną i potem karton gips zamiast po prostu ściany 24. Więc no, zrobiliśmy tak, zmniejszyliśmy też to okno, pokażę Wam. Zmniejszyliśmy to okno. Tutaj był ten problem, że drzwi przesuwne mogą na nie nachodzić. Teraz już nie ma tego problemu, to okno jest takiej samej szerokości jak okno w łazience, więc od frontu wszystko się zgadza, nie ma jakoś za dużych różnic wymiarów, będzie miało 70 cm. No, a to jest ta ściana. Zresztą pokażę Wam zaraz wszystko. We wszystkich otworach okiennych zrobiliśmy takie podmurowanie, po prostu podniesienie o 10 cm. To powiedział mi kumpel, który ma mi robić okna, że dzięki temu zaoszczędzę z dwa koła. No bo to podmurowanie praktycznie nic mnie nie kosztowało, a przedłużenia do okien są ponoć drogie i lepiej było zrobić coś takiego. No i słuchajcie, no tutaj to już widzieliście wcześniej, że była ta ścianka między garderobą a łazienką. Teraz mamy, tutaj będzie ta kotłownia. No mała, ale wydawało mi się, że będzie mniejsza. Ktoś mi pisał, że ten wiatrołap jest strasznie mały. Nie wiem, przed chwilą tu byłem z braćmi i przeszliśmy, no, weszliśmy w trójkę do wiatrołapu. Słuchajcie, no głównie będziemy żyć tutaj we dwójkę z żoną plus może dziecko, a goście przychodzą no niecodziennie i to nie jest dla mnie problem, że czterech gości naraz się tutaj nie zmieści, no. Najwyżej jeden wejdzie tu, no w ogóle co to za argument, no nie da się mieć wszystkiego. Tutaj na razie, tu będzie łazienka, ale nie taka duża, bo to będzie przedzielone po prostu ścianką działową z karton gipsu, bo tam jest jeszcze spiżarnia, nie? Od strony kuchni. No i dwa pokoje. Tutaj mniejszy, powiedzmy, że dziecięcy, a tutaj większy ciut pokój gościnny. Będziemy robić rekuperację. Ja chcę tu jak najbardziej walczyć o wysokość tych sufitów. Według projektu wysokość mamy na 2,76, więc nie jest teoretycznie nisko, ale nie wiem, czy zostało wszystko uwzględnione, jeżeli chodzi właśnie o instalację rekuperacji i tak dalej. Ja nie chcę nisko zawieszać sufitów podwieszanych. I pytanie, no, ktoś może z Was wie, Czy da się instalację rekuperacji rozprowadzić po podłodze? Pokażę Wam, jaki mamy stan zero. Nie stan zero, tylko poziom zero. On jest tutaj narysowany. Od poziomu chudziaka, tutaj ta kreska, to jest 28 cm nad chudziakiem. Czy myślicie, że po całej chacie uda nam się rozprowadzić właśnie rekuperację w podłodze? Tak by było fajnie, bo nie będę musiał na to rezerwować miejsca przy suficie. Nie wiem, jakie się stosuje. No po prostu muszę się odezwać do firmy od rekuperacji, z nimi to sobie rozplanować, ale naprawdę mega mi zależy, żeby te pomieszczenia zostały jak najwyższe. A tutaj słuchajcie, bo tak jak są te otwory na drzwi, nie? To ten zabieg z przesuwnymi drzwiami do sypialni, pytałem architekta, został zrobiony celowo, żeby właśnie nie musiało być takiego typowego otworu na drzwi, tylko te drzwi wtedy by były od ziemi po sam sufit, więc gdyby były wiecznie otwarte, no wiadomo, wtedy trzeba mieć po prostu porządek w sypialni, żeby nie pokazywać syfu, ale po prostu będzie bardziej otwarta przestrzeń i wizualnie dom będzie po prostu większy, więc dlatego też nam na tym zależało. Przed chwilą w ogóle trafiłem na sąsiada, coś tam pogadaliśmy o tym, o kawałku drogi przed moim domem, bo to jest po prostu bajoro i chcę jak najszybciej coś z tym zrobić, ale chyba faktycznie zrobię coś z tym, jak już będę miał za sobą wszystkie ciężkie sprzęty, które tutaj będą przyjeżdżać. Natomiast okazało się, że kilku moich sąsiadów dookoła wiedzą, że nagrywam film. Ja myślałem, że tu jestem anonimowy, ale w takim razie pozdrawiam wszystkich moich sąsiadów. Będę grzecznym sąsiadem, obiecuję. I słuchajcie, o co ja jeszcze miałem pytanie? A wiem, jeszcze jedna rozterka, którą chciałem Was zapytać. Kto ma żaluzje fasadowe? Niech się podzieli tym, czy je w ogóle zasuwa w nocy, w dzień. Bo my teoretycznie chcieliśmy mieć żaluzje fasadowe. Ja na początku myślałem w ogóle też, że one trochę pełnią funkcję taką antywłamaniową, ale dowiedziałem się, że to jest totalna bzdura, więc nie. I no teoretycznie tylko zaciemniają, tak, pomieszczenia, więc jak się, nie wiem, ogląda za dnia w telewizję i chce się mieć bardziej wyraźny obraz, to sobie zasuwasz te żaluzje fasadowe, ale ja sobie nie wyobrażam, szczerze mówiąc, żyć tak, że jest dzień, piękna pogoda i zasłaniam te żaluzje fasadowe, no wtedy się trochę będę czuł jak w więzieniu. Raczej wolę mieć taką czystą wizję na ogród. A widzicie, no tutaj mamy takie fajne dwa czterometrowe okna. I jak mam pomyśleć, że mam na to wydać 25-30 tysięcy złotych, a tyle by wychodziło za żaluzje fasadowe, to trochę mi się odechciewa. No i pytanie, może nie wiem, czy korzystacie z rolet? Rolet w ogóle nie chcę, bo rolety dla mnie są po prostu brzydkie, sorry, takie mam zdanie, ale czy właśnie, czy jakieś zasłony ciężkie, czy zasłony już nie są modne? Nie wiem, muszę to przekminić, możecie się podzielić, co wy o tym sądzicie, ale chyba koszt 30 tysięcy złotych przekonuje mnie do tego, żeby tego nie robić.
A, jeszcze mam do Was jedną prośbę. Słuchajcie, to jest kanał o budowie teoretycznie, o zmaganiach z budową. Czasem o głupotach, czasem o awanturach, ale mam do Was jedną prośbę. Mojego kumpla trafiło straszne choróbsko, więc wrzucam w opisie tego filmu link do zbiórki. Młody, uśmiechnięty chłopak potrzebuje po prostu trochę kasy, żeby z tego wyjść. Jeżeli ktokolwiek z Was wpłaci, jeżeli 10 osób, które to obejrzą, wpłacą, to uważam, że fajnie, super. Jeżeli jesteś jedną z tych osób, to Ci serdecznie dziękuję, bo no, przykra sprawa i fajnie po prostu, jeżeli dorzucicie 5 zł dla kumpla, żeby mu pomóc. Dziękuję. Wrzucę Wam jeszcze tutaj, teraz Wam się będzie wyświetlać, ile murarz mnie policzył za te wszystkie rzeczy, które go dodatkowo poprosiłem. No bo wiecie, zawsze coś wychodzi, że tutaj jeszcze podmuruj właśnie te okna, o, to okno z tyłu, to kuchenne trzeba było dodać, bo no w sensie dodać jeden bloczek, bo nie miało wcześniej odpowiedniego wymiaru, więc tutaj macie teraz napisane co, ile łącznie mnie wyniosło, bo tam jeszcze za beton. No i... Aha, słuchajcie, dostałem wycenę na dach płaski. No, ugięły się pode mną nogi, bo albo dostałem najdroższą ofertę na świecie, albo to tyle kosztuje. Jeżeli tyle kosztuje, to <laughs> no to powodzenia. To świat pojebało po prostu. Słuchajcie, za izolację dachu płaskiego, za wiadomo, tam ułożenie styropianów spadkowych, za docelowe pokrycie, tam papa, opierzenie z blachy i tak dalej, i tak dalej. Dostałem wycenę 42 tysiące złotych. No i powiedziałem facetowi, no, że tyle to nie, że w sensie na to totalnie nie byłem gotowy, a potem się zorientowałem, że w tej wycenie nie było wyceny robocizny. To był sam materiał. Za robociznę 15,5. Więc łącznie z materiałem 57,5 tysiąca złotych, jeżeli teraz się nie pomyliłem. No, w każdym razie ponad 50 tysięcy złotych. Totalnie nie byłem na to gotowy. Byłem gotowy na 2 razy mniej, więc teraz zbieram jeszcze wyceny od kogoś innego, bo no prawie się przewróciłem, jak to zobaczyłem. Słuchajcie, no teoretycznie wiecie, dla mnie amatora to wygląda tak, że już mam dach, w sensie strop gęstożebrowy, wiadomo, że on nie jest szczelny i tak dalej, no ale teoretycznie według mojego amatorskiego oka większość roboty jest zrobiona. Że tam ułożenie styropianu, tam papa termozgrzewalna, coś, no nie sądziłem, że to tyle kasy. No, to tak w ramach update'u.
A pytacie mnie też, ile mnie to wszystko kosztowało. Obiecuję Wam, że jak położymy dach, zrobimy deskowanie, papę i właśnie ten dach płaski, wszystko Wam podliczę. No plus okna to już Wam mówiłem, jaka będzie cena, ale też ostateczną Wam podam, jaka wyjdzie. Myślę, że to wszystko wydarzy się w ciągu miesiąca. Zrobimy sobie podsumowanie kosztu stanu surowego zamkniętego z uwzględnieniem tego, że gościu po prostu mnie oszukał i gdyby mnie nie oszukał, to Wam powiem też, ile bym zapłacił. Facet, z którym rozmawiam na temat więźby, no jak to się uda, to naprawdę zareklamuję go najlepiej jak potrafię, bo na razie tą ofertę, którą mi złożył, jest bardzo tania. Myślę, że robi to za pół darmo, po prostu zobaczył, że zostałem oszukany przez wykonawcę i chce mi pomóc. On ma tu przyjechać za tydzień i wymiarować tą chatę, więc no ten dach będziemy procesować jak najszybciej. Nie wiem, czy za tydzień wrzucę odcinek nowy, to coś się tutaj zmieni, ale za dwa myślę, że już powinno, a okna mam ustawione, no powiedziałem kumplowi po prostu, że chcę mieć w ciągu 2 miesięcy te okna. Dałem sobie jakiś zapas, bo nie wiem, jak z tym dachem wyjdzie. No, ale generalnie do przodu. Teraz się właśnie będę odzywał do firm od instalacji. Teoretycznie jestem dogadany z jednym chłopakiem od podłogówki, ale chcę właśnie teraz ogarnąć kogoś na klimatyzację, rekuperację, pompę ciepła. Najlepiej, żeby to była jedna firma, żeby te wszystkie instalacje sobie zaprojektowała, żeby one nawzajem sobie nie wchodziły w grę. I tak samo urządzenia w kotłowni, nie? Żeby to jakoś fajnie zaplanować, ale też chcemy wszystkie najgłośniejsze urządzenia w kotłowni przerzucić na tą lewą ścianę, nie tą styczną z sypialnią, ją, tylko na tą drugą, żeby właśnie jak najbardziej wyeliminować ten hałas. Ale za to drzwi przesuwne nie będą najbardziej szczelne akustycznie, nie? No jest wiele dylematów, ale no trzeba iść na kompromis. Kompromis, nie da się mieć wszystkiego. Dobra, póki co to wszystko. Widzicie, jak to wygląda. Budujemy się dalej, ciśniemy. Pozdrawiam, do zobaczyska za tydzień. Na razie, cześć, pa!